Siemanko, ja jestem Janosik i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wraz z dzisiejszym filmem chciałbym zapoczątkować pewną serię, czyli Minecraft Hardcore. Mam nadzieję, że będzie ona trwała więcej niż kilka filmów, bo chciałem stworzyć tego taką małą historię. Jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję po więcej filmów z tej serii. Oraz zapraszam was na Discorda, którego link macie w opisie. Więcej informacji znajdziecie tam oraz na filmach poprzednich na moim kanale, więc zapraszam serdecznie. Ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc na samym początku postanowiłem zebrać trochę drewna, żeby zrobić z niego crafting, drewniany kilof i zejść pod ziemię, żeby wykopać trochę kamienia na narzędzia. Dobra, także zebrałem już podstawowe sobie jakieś itemki i teraz myślę, że znajdę jakąś kopalnię, żeby zebrać węgiel, żelazo, chociaż podstawowe itemki, w sensie podstawowe surowce na itemki, a tam widzę wieżę pillagerów i nie wiem, czy właśnie iść do niej, ale nie mam jej też jedzenia. Najpierw bym może spróbował znaleźć jakieś jedzenie, a później dopiero wejść, ale chyba... Okej. Nie znajdę tutaj jakiegoś jedzenia. No, osiołki dają tylko skórę, chyba. Jest Iron Golem. Będziemy mogli mieć jakieś też żelazo, a z sianka to możemy sobie w sumie zrobić mięsko. Yy, fu, yy, chlebek. Dobra. Tam są pillagerzy. Dobra. Zobaczymy, co mają w skrzynce. Mam nadzieję, że coś... Okej, no nie, nie najgorzej, ale mamy marchewki. Jakieś... Zawsze to będzie można zrobić farmę marchewek. I teraz co zrobić, żeby nie spaść? Na pewno dzisiaj chciałbym znaleźć miejsce na... Może chociaż na tymczasowe zamieszkanie, osiedlenie się. Próbujemy ich rozwalić, choć to jest tryb hardcore, więc raczej nie będę próbował i od razu sobie uciekniemy. Tam jest kolejny, no powiem wam, nie mam szans z nimi.
Bez zbroi i bez dobrych narzędzi. Okej, widzę już tam uu, na horyzoncie jakieś wejście do kopalni. Na razie ja bym uciekł od nich. Tam jest kopalnia i tam sobie pójdziemy. Na razie spróbujemy sobie uciec od pillagerów. No, co za dziady, będą mnie gonić, tak? Dobra, chyba im uciekłem. Tu też jest, widzę, że jakaś, może nie kopalnia, ale zejście do kopalni. Albo chociaż, żeby było troszeczkę węgla. Nie zebrałem wszystkiego z wieży pillagerów, ale wolę na razie nie ryzykować. Nie chcę, żeby film skończył się na... Żeby seria skończyła się na jednym odcinku. I to nawet nie pełnym. Jest... No, węgiel jest, więc możemy sobie trochę mięska przepalić. Przynajmniej zacząć przepalać. Też możemy... Będę chciał na pewno wziąć i zebrać wełnę z owiec, żeby przespać od razu sobie pierwszą noc, bo ułatwiłoby mi to przede wszystkim zadanie i od razu w drugim dniu byśmy mogli sobie zacząć coś już budować. Ale słyszałem zombiaka. Jaki dźwięk? Okej, ciekawy. Dobra. Teraz tak, czekamy na przepalenie mięska. Jeszcze tu mamy trzy. I myślę, że pójdziemy do tamtej kopalni, to bo w tamtą stronę wydawała się większa. Mogę w tym czasie wykopać więcej węgla. Okej. Dobra, więc przepalę mięsko. Wyjdę stąd i widzimy się już w następnej kopalni. Dobra, jestem już w jakiejś, można powiedzieć, kopalni. Widzę pierwsze żelazo. Oraz zapomniałem powiedzieć, że gram na tej najnowszej wersji, czyli jeden kropka dwadzieścia jeden kropka pięć. Nie grałem jeszcze na tej wersji, jako żeby grać jakiegoś hardcora. I nie jestem przyzwyczajony do tej wersji, więc nie wiem, czego tak naprawdę mogę się tutaj spodziewać.
Ale na pewno chciałbym znaleźć miejsce na osiedlenie się chociaż tymczasowe i przespać noc. Udało mi się zebrać trzy kolory wełny i dwie białe. Widzę tam lawę, więc może to być jakaś większa kopalnia. Może zanim tam zejdziemy, przepalimy sobie żelazo, które wykopałem przed chwilą. Mamy go cztery, to mięsko nam nie jest potrzebne. Mm, mamy troszkę jedzenia, chlebki mi się skończyły, to możemy wyrzucić. No na razie tą wełnę zostawię, zobaczymy jakie, ile więcej owiec uda nam się zabić i jakich. Zrobimy sobie na pewno tarczę. Już trochę bezpieczniej się czuję, a z reszty żelaza zrobimy sobie kilof. To myślę, że będzie jedna z lepszych opcji. Ale to nie teraz. Do kopalni widzę, że nie zdążymy wejść. Dzień minął trochę szybko, nie powiem. Więc szybko teraz wyjdę i spróbuję zebrać owce. W sensie wełnę z owiec. Bo ja nie chcę chodzić ani po ciemku w jaskiniach, ani po ciemku po zew- na zewnątrz, więc najlepiej by było znaleźć jakąkolwiek owcę. Jest wszystko, są kury, świnki, ale nie ma krowy, tam nawet są, też je będziemy mogli sobie zabić, żeby mieć skórę. I są, i są owce, dobra. Bardzo dużo koni, mógłbym je wszystkie po prostu pozabijać na skórę, ale tego raczej nie zrobię. Teraz zrobimy sobie łóżko i widzimy się w kolejnym dniu. Dobra, także przespaliśmy już noc. Wezmę sobie jeszcze trochę jedzenia. Oj, nie ten. Żebyśmy nie musieli stamtąd wychodzić. Nie będziemy mieli jedzenia. I miałem sobie jeszcze stworzyć kilo, co teraz zrobię. Będzie nam się łatwiej i szybciej kopać. I po kopalni mam nadzieję, że szybko znajdziemy sobie jakieś miejsce do osiedlenia. Najlepiej by to było gdzieś blisko wioski, ale jak się nie uda, no to cóż, szkoda. Na razie wejdźmy do kopalni. Oj. Oj, nie, to nie w tą stronę. I zbierzmy jak najwięcej surowców. Będę celował oczywiście w jakiś... No węgla trochę mamy. Tu możemy sobie użyć te buteleczki, kurczę. Buteleczki z expem.
Wróćmy pełne to, to na razie nam nie jest potrzebne, to zostawimy i możemy schodzić. Mam nadzieję, że znajdę jakieś żelazo i nie wyjdziemy stąd z pustymi rękami. Tutaj nic nie ma. Wiaderko też by nam się przydało. O, tam można jeszcze wejść, widziałem. To nie, nie do lawy bloczki. Tam chyba nic nie znajdziemy. No nie mówcie, że tutaj nie będzie w ogóle żelaza, ale... Okej. Do właśnie takiej kopalni teraz chciałem trafić, tylko żebyśmy nie zginęli od zombiaków. Jest bardzo dużo żelaza, więc myślę, że nie będę was zanudzał wykopywaniem wszystkich. Zobaczycie to sobie troszeczkę szybciej. Dobra, więcej żelaza nie widziałem. Wykopałem około trzynastu czternastu sztuk. Nie jest to jakaś mega zadowola... zadowola... zado... Nie jestem z tego zadowolony, może tak. Eee, o, tam jeszcze widzę. Tam w piecyku miałem jedenaście albo dwanaście. Tu miałem dwadzieścia trzy żelaza mamy. Więc brakuje mi do pełnego seta jeszcze jednego. To zrobię sobie... O, nie, to myślałem, że to jest żelazo. Zrobimy sobie kilka sztuk seta i wiaderko z wodą i pójdziemy się kopać pod siebie. Czego nie róbcie nigdy, bo wiecie, jak to się może skończyć. Zrobimy sobie na pewno klatę, wiaderko i pójdziemy po wodę. Czy ta woda będzie gdzieś tutaj blisko, czy jednak jest tutaj blisko? Dobra. Więc mamy wodę już. Czuję się bezpiecznie i zawsze jak będę spadał, to jest szansa, żeby nie zginąć. Choć nie powinienem tak ryzykować na hardkorze. O! I znalazłem właśnie kolejne żelazo. To daje nam pełnego seta, ale bez narzędzi. Choć na razie myślę, że przetrwam bez żelaznego miecza i, mm, i siekierki. Zrobimy sobie tak, wiaderko mamy, tarczę mamy, klatę, tu mamy jeszcze czter-, trzynaście żelaza. To z tego Hmm, na razie poczekam i przepalę. Pójdę jeszcze sobie po to żelazo, bo teraz go dopiero zauważyłem. I to jest też na siekierkę żelazną. To na razie bez mieczyka. Może być, jestem zadowolony. Jak na taką kopalnię myślałem, że będzie tego więcej. No ale też nie będziemy narzekać. Zrobimy sobie w takim razie spodenki żelazne. Uuu, się przestraszyłem. Dobra, to mi na razie nie będzie potrzebne. Jak tam z węglem? Stoimy z węglem? Stoimy na razie bardzo dobrze. Dobra, myślę, że nie będę tutaj przedłużać czasu. Zrobię to, co mam zrobić. Nie będę wchodził niżej, bo znalazłem więcej tego żelaza jednak, więc zrobię tak, że ja sobie zrobię rzeczy, które mam do zrobienia i zobaczymy się, jak będę już na powierzchni. Dobra, także wyszliśmy już sobie z jaskini i myślę, że możemy pójść szukać jakiegoś miejsca na osiedlenie się. Może tymczasowe, może jakieś stałe, jeśli znajdziemy jakieś ładne miejsce. Chciałbym na pewno gdzieś blisko wioski, żeby mieć jakiś dostęp do yy, villagerów. Zawsze będzie yy, ułatwienie. Teraz pytanie, w którą stronę się kierować. Tam mamy tą wieżę pillagerów. Mm. A myślałem, dobra, to jest... Możemy przejść się tym laskiem i zobaczyć, czy coś tam będzie. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. Nie chciałbym spędzić bardzo du- dużo czasu na szukaniu miejsca. Chyba tutaj nie znajdziemy nic. Nie zapowiada się na to. Ja bym wolał gdzieś bardziej w terenach łąkowych, tak to można nazwać. No i gdzieś blisko wioski, więc wrócimy się... Tu jest też kopalnia. Wrócimy się do spawna, w stronę spawna. Nie przypaliłem sobie też jedzenia. No ale już nie będziemy tracić na to czasu. I już zaraz skończy się drugi dzień. Mm, więc będziemy musieli się szybko przespać. Łóżko na, na szczęście mam, więc jeszcze nie.
Tam raczej bym nie podchodził jakoś blisko, żeby iść spać. Poczekamy sobie. Wezmę sobie jeszcze, zbiorę stamtąd sianko, bloki siana, żeby zrobić sobie chlebek. Ok, idziemy spać i mija nam dzień drugi, można powiedzieć. Drugą noc mamy przespaną. Okej, teraz tak. Był tu golem, ale raczej go nie będę zabijać. Są też te al-, alaje, jak to się tam czyta. Dobra, idziemy. Czy tam jest mineshaft? Jest, jest też spawner, ale nie będę tam schodzić. Jestem cały żelazny oprócz budków, plus znalazłem jeszcze przy wychodzeniu cztery żelaza, więc budki też będziemy mieli, narzędzia mamy. Okej, więc możemy szukać jakiejś wioski najlepiej. Kompletnie nie wiem, w którą stronę się kierować, ale jest to takie tereny są płaskie, więc teoretycznie wioska może być. Tam po prawej stronie jest biom wiśniowy, chyba to się nazywa. O! Jest też ruin portal. Okej. Czy jest tu skrzynka? Chyba nie ma. Dobra, nie będziemy tego rozkopywać. A portal na razie nam się nie przyda za bardzo. Hmm. Krowy na razie możemy zostawić. Tam raczej wioski nie będzie. No tutaj na górze w tym biomie wiśniowym by była? Szczerze nie wiem. Ale nie są tutaj złe tereny, więc be- będę szukać. No powiem wam, widzowie, że tam jest ten biom wiśniowy i troszeczkę go obkrążyłem. Nie znalazłem nic, więc odbijamy w prawą stronę, idąc tam, to w prawą stronę, tak jak szliśmy do biomu. Eee. I na razie nie zapowiada się na to, żeby była jakakolwiek tu wioska, ale jest mega wielki kanion. No, tam może być coś. Skie-, może w późniejszym etapie gry się tam wybierzemy. No ale kurde, są tutaj takie tereny mocno płaskie. W sensie, no, takie na... idealnie na wioskę.
Tutaj też jest... O, i mamy. Mamy wioskę, widzowie. I myślę, że to jest idealne miejsce na osiedlenie się. Bo tam jest kanion. Tutaj mamy wioskę. Czy ta wioska jest jakoś, jakaś duża, czy to taka... Na dużą się nie zapowiada. Ważne, żeby villagerowie byli. I są. To to mnie cieszy, bardzo dużo sianka. Ta wioska jest taka minimalistyczna, widzę. Ale nawet w ładnych terenach. Przy lasku. Przy dużej jaskini, tak jak mówiłem już przedtem. Dobra. Teraz szybko jakiś domek znaleźć. Wziąć się tam osiedlić. Tymczasowo. No, nie ma tu jakichś dużych domków. Ten jest chyba największy, więc weźmiemy tutaj się tymczasowo osiedlimy. Weźmiemy, bo pewnie będą tutaj sp- chcieli spać villagerowie. To im damy te łóżka tam na dół. Żeby im to zrobić tak, im to rozłożymy. Okej, ja się tu rozgoszczę. Padli. Jakaś sakiewka? Wiem, kojarzę mniej więcej ten item, ale jeszcze nie używałem go. Dobra, mamy jakąś skrzynkę. Teraz musimy się tutaj porozmieszczać tak tymczasowo oczywiście. Robimy sobie podwójną skrzyneczkę. No i myślę, że na tym etapie dzisiejszy film sobie zakończymy. W następnym odcinku będziemy skupiać się na zeksplorowaniu tej wioski, zna- znalezieniu idealnego miejsca na domek, jakiejś farmy zrobienie i tak dalej, takich podstawowych itemków, yy, przepraszam, rzeczy, które się robi na survivalu czy hardkorze właśnie. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Z takim ekwipunkiem kończymy, jeszcze będę miał żelazne budki. Nie zapomnijcie zasubskrybować i zostawić łapki w górę. A ja już się żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko!